Witam wszystkich fanów My Little Pony na kanale Kraina Zabawek. Dzisiaj pokażę Wam dyrektor Celestię z serii Po drugiej stronie lustra od firmy Hasbro. W zestawie oprócz naszej lalki znajduje się mikrofon, gitara, buty oraz ubranie na zmianę, spineczka oraz skrzydełka. Jeżeli oglądacie bajkę My Little Pony Equestria Girls, na pewno znacie dyrektor Celestię, która zajmuje się całym liceum, dba o bezpieczeństwo uczniów. Współpracuje ona ze swoją siostrą, wicedyrektorką Luną. Celestia ma oczywiście kolorowe włosy. Mamy tutaj niebieski, fioletowy, zielony oraz różowy. Jedno jej oczko jest ozdobione promykami słońca, a usta są w kolorze różowym. Bluzeczka, którą ma na sobie lalka, jest w kolorze żółtym, na której widzimy pięciolinę z fioletowymi nutkami. Początek spódniczki ozdobiony jest promykami słońca, a cała reszta jest różowa, z malutką falbanką na końcu. Na nogach pani dyrektor ubrała bardzo wysokie sandałki. Teraz przebierzemy lalkę w nieco mniej oficjalny strój. W tym wydaniu Celestia ma różową bluzeczkę z pięcioliną i złotymi nutkami. Jej spódniczka jest w kolorze fioletowym, ozdobiona słoneczkami, a buty są fioletowe, gdzie również widzimy motyw słoneczka. Pani dyrektor zabrała ze sobą również gitarę i teraz jest już gotowa do ceremonii otwarcia bitwy zespołów. Dodatkowo naszej lalce możemy przypiąć skrzydełka, które nawiązują do tego, że w świecie kucyków jest ona księżniczką. Jestem pewna, że lalka Wam się spodobała. Prezentuje się ona naprawdę bardzo ślicznie i do zestawu dołączonych zostało bardzo dużo akcesoriów, które dodatkowo urozmaicają Wam zabawę i na pewno nie będziecie się nudzić. Ja zapraszam Was do lajkowania filmików i subskrypcji kanału.